Dobry wieczór Państwu. Dzień dobry.
Hej, cześć, witajcie moi drodzy. Wybieramy się właśnie na naszą nową podróż.
Kolejną nową.
<laughs> Nową, bo w nowe miejsce. Jeszcze nas tam nie było nigdy.
Nie, firmowo na pewno nie. Jest to nasz pierwszy raz.
Pierwszy raz w Bogusławicach. I tak nazwiemy ten film. I tego, że się rozwijamy nieustannie. <laughs> To zainwestowaliśmy nawet w nowy sprzęt.
Ojej. To znaczy, kto zainwestował, to zainwestował. Tak.
Nie na fakturę.
Tak, ja jeszcze nie jadłem śniadanka. A Nikola jadła tylko dwa, więc akurat to jest pora już na jej trzeci.
Tak, no już mamy godzinę. Aha, właśnie, bo jest przed 12, moi drodzy, zaczynamy trasę. Tylko jedziemy jeszcze po prezesa.
Areszt dla posła Suwerennej Polski, bo ten miał właśnie drugi immunitet. Ten pierwszy poselski został mu uchylony w Sejmie w zeszłym tygodniu.
Kruszonka spadła?
Nie, wszystko gra.
Wtedy też
Zobaczcie, dogoniliśmy naszą ekipę B.
Mamy to!
I jesteśmy pierwsi, a mieliśmy naprawdę dużą stratę.
Tak, mieliśmy dużą, dużą stratę i naprawdę no.
Ale jedziemy zgodnie z przepisami, żeby nie było. Przepraszam, co tam pan leje?
Grać jak wiesz, ja leję same najlepsze pyszności, jakie <laughs> można znaleźć na stacjach po drodze.
Ile kosztuje takie paliwko, proszę pana?
7 zł, prawie.
Matko kochana. Jaką mamy ekipę? My tutaj z przyczepką, tutaj koniowozik z przyczepką. Może uda mi się pokazać wam jakiegoś koniczka. Widzicie tutaj siwą dupkę? To też nasz koniczek. Carmen! Hi! I proszę państwa, nowa postać na naszych filmach, Natalka. Patrzcie.
A czy to wygląda jak na obrazku?
Mamy też kawkę mrożoną. Ja wczoraj nie mogłam sobie jej wypić, bo nie było lodu w McDonaldzie.
Bo wszyscy myśleli,
I panowie, po całych 3 godzinach drogi
Dwóch awanturach.
i ciężkich warunkach dojechaliśmy na miejsce. Zobaczcie. Bogusławice. Słuchajcie, najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że mamy plan, żeby się dzisiaj rozpakować.
To nie jest takie śmieszne.
Uważam, że jest to naprawdę trudne do zrobienia.
Bo jest nas dwójka. 1/3. Ale on śpi. O, i mi się wydaje, że tutaj powinniśmy wjechać.
Co takie tryby?
Tylko nie wiem, kogo powinniśmy się zapytać o to.
Myślę, że powinniśmy wjechać, a potem się zapytać.
No... Aha, dobra.
I postawili te namioty?
Absolutnie nie.
Absolutnie nie.
Czyli niezorientowani w temacie.
Nie.
Nie. Chcę wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Generalnie my sobie podjechaliśmy tutaj i myślę, że tu albo tu będzie stało nasze stoisko. A cały teren wygląda tak. Tu będzie za mną parkour i jeszcze dalej rozprężalnia. No i co ty o tym myślisz tutaj?
No co, no co, jest dobrze, no musi być dobrze. Lepiej nie będzie.
Będzie dobrze.
Za te pieniądze lepiej nie będzie.
Nie zdziwcie się, bo to jest tylko dobra mina do...
<laughs>
No co, no nasze fatum, no nie opuszcza nas, bardzo nas kocha, no pada deszcz, oczywiście jest.
Ja nic nie mówię, ja się nie odzywam. Otworzyliśmy tylko przyczepkę, wyciągnęliśmy namiociki, nie? I oczywiście musiały się rozpadać. Wam te wszystkie pogodynki to się tak znają na swojej robocie.
Ona jest niezłomna, ona jeździ w tym deszczu.
Jedne zwykłe i dwie pary sami.
Nie wiem, czy wam się już tu spodobają nasze poczynania, ale już to wygląda coraz lepiej, przynajmniej tak mi się wydaje.
Szef coraz gorzej.
Jestem coraz bardziej spocona.
Jak dzika świnia.
Jezus, nie wolno tak mówić. I lustro po...
Niech prawdę poznają.
Lustro po Biskupcu wygląda lepiej niż po Jakubowicach. Patrzcie, jak się zostawiliśmy tu już w środku. Zrobiliśmy dzisiaj tyle, ile możemy i jedziemy jeść kapuśniak.
O, hi, jesteście.
Hello!
Dziękuję.
Prezent. Hello! Hello! Co wy tak umiecie? Te ryjeczki tak...
Rzucasz to.
O, cześć. Kaskuń, pokaż, co jesz. O Jezu. Piękne niebo w drodze. W drodze na kapuśniak i jedziemy z Natalką koniowozem. Nie no, przepiękne jest to niebo, zobaczcie. Guys, patrzcie, to jest nasz hotel. Patrzcie, o, tu będziemy zaraz jeść kapuśniak. Mocny temat. Ale ekipa. Nie, ja jak coś, to ja nie chodzę na siłownię. Karmeli torba ze słodyczami to jest jakby obowiązkowy punkt każdego wyjazdu. Team Klapek.
Team klapek.
Idziemy sobie jeść.
Mamy taki sam klapek kolor.
Tak. Przyszła zupka dla mnie i dla Natalki. Jak mój barszcz.
Fajny, kwaskowy, ale ja wolę bardziej chrzanowe.
Przyszedł jeszcze mój tatarek. <laughs> Uważaj pan za tobą. <laughs> Przyszliśmy na stację po niezbędne picie.
Mamy to! Ja mam wywar z Igi Świątek.
A ja z Jeremiego Sochano. Idziemy na śniadanie.
Hej. Jezu, ty masz ładną koszulkę, ja mam zwykłą.
Moi drodzy, jesteśmy po śniadanku. Zobaczcie, tutaj jest NTB, bo jedziemy pracować.
U mnie też jest prawie NTB, tylko te zjedli.
Moi drodzy, skończyliśmy już rozkładać stoisko i zaraz wam ja oczywiście całe pokażę, ale Karmel właśnie wjechała na parkour i idę ją nagrać i wam pokażę. To jest mistrzyni po prostu kompletowania outfitów.
Właśnie, o, moje zielone się pali.
Jest zielone?
Moje zielone. W okularach i bez jest zielone dalej.
Czekaj. Myślę, że już na pewno jesteście po pierwszym odcinku.
No ci, co obejrzeli oczywiście.
Tak.
A ci, co nie widzieli, mogą żałować albo nadrobić.
Oczywiście, cofnąć się, zobaczyć, powiedzieć, popatrzeć, polubić, nie polubić, powiedzieć, czy fajne, czy nie fajne.
Przydługie, no zobaczymy. To jest moja opinia.
No trzeba było potem... Nie widziałeś tego pierwszego.
A, to ja widziałem drugi już.
Trzeci.
<laughs> Trzeci.
Start. Mamy operatora kamery pana prezesa, także... Na boss nie jest bossem tylko z nazwy, tylko pan boss jest też bossem nie dlatego, że sobie tak wymyśliliśmy, tylko dlatego, że jest właścicielem naszego NTB, no i
No myślałem dlatego, że jestem najbardziej kompetentny do tej roli, no ale okej.
na ten temat bym dyskutowała, <laughs> dlatego
<laughs> Tak, dzisiaj siedzimy w Bogusławicach, w wspaniałym stadzie ogierów.
nie widziałam jeszcze żadnego ogiera tutaj, ale tego widziałam.
A Kasquin? No, dzisiaj jest premiera.
Kurczę, no.
No nie wiem, jak to opisać w ogóle, bo...
Ekscytacja, adrenalina.
No nie.
Nie?
<laughs> Chłodno niż ty.
Ten to na pewno.
Wiem, ty jesteś bardzo przejęta.
Tak, ja się przejmuję takimi rzeczami. Zobaczcie, przyszedł do nas koń po parkurze i Karmel.
Szeregu ładnie właśnie. Ale to po tym Kasquinie coś i tak zostało. Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
I w pięknym czapraku.
Nie do tyłu, tylko żaba. No, on jest żabą, tak robi tak.
<laughs> Co oni mówią o tobie, Bądziu?
Jedzie na żabę. Taka żaba bądź.
Bądziuszkowa.
Natalka dobrze pozapinała tą maskę, Karmel.
Cześć.
Dobrze, a w co jest najlepsza ciocia Nikola? Tak jednym słowem.
W nagrywaniu.
Słusznie, słusznie. A tata?
Jest bossem stoiska.
No ba.
Moi drodzy, Karmela wygrała konkurs.
I koń Casquin.
Brawo.
Miejsce drugie.
Pierwszą kolację stawia zwycięzca, czyli Karmela Wolniewicz.
Carmela!
Tak, dzisiaj to będzie dobry dzień. Ona będzie miała humor, to wszystko będzie elegancko.
No, ja wczoraj stawiałem, dzisiaj Carmela.
Tak, tak.
Sprawiedliwie.
Jak się czuję? Proszę bardzo, tutaj najlepsza jeździczka.
Źle, bo głupie błędy, głupie błędy.
A przestań. Piękny siwy ten koń.
Zanim coś zrobisz, pomyśl.
<laughs> Przekaz dla widzów. Ej, patrzcie, pan boss sobie znalazł pieska do zabawy. Hello. O, i siadł. Tak jest.
O, nasza modelka. Aha, aha. Tam. Wołają cię?
Teraz muszę ładnie... O Jezu.
A, sprytnie. Poszła! Jak szalona. Nikt nie. Nie zatrzyma się. Nic ją nie powstrzyma.
Mogłem przejechać cross na hulajnodze. Moi drodzy, okazuje się piękny zachód słońca. O, tutaj proszę bardzo.
Konik!
<laughs> Idziemy do grill baru, który jest obok naszego hotelu, bo podobno tutaj jest ten nasz upragniony kapuśniak.
Tak, nasz upragniony kapuśniak, który już dzisiaj został skonsumowany przez tego oto pana. I przez...
Przez tego pana. Ten pan już jadł kapuśniak.
Już jadł kapuśniak i powiedział...
Jak pan ocenia kapuśniak? Ekstra.
Super. Tak, powiedział...
Drodzy, udało się. To jest to, na co czekaliśmy.
A czekaj, czekaj, weź daj to zbliżenie. Patrzcie, patrzcie.
Zobaczcie to. Widzicie to?
Widzicie? Tu nie ma wody.
Zobaczcie.
<laughs> Ja przez 15 lat...
Czysty kapuśniak.
Tak, to jest esencja z kapuśniaka.
Jezu, zobaczcie. Nawet nie wierzycie, jak o tym marzyliśmy.
Jak nie da się drzwiami.
Siedzimy właśnie sobie na korytarzu i czekamy na naszych kierowców. I mamy własnego Pikachu. I dzisiaj wracamy szybciej, bo idziemy grać koniecznie w bilarda, bo wczoraj się spóźniliśmy.
Bilarda. No.
Jak wychodzi i wygląda nasze wyjście z hotelu. Jesteśmy po śniadanku. Martwię się, że to jest strasznie głośno. Słuchajcie, zasnęłam w ogóle w ręczniku w takim turbanie na włosach, bo już byłam taka zmęczona. No i spałam całą noc praktycznie w tym turbanie, tylko rano właśnie się przebudziłam, tylko go ściągnęłam. Ja mam jeszcze trochę takie mokre włosy. Widzieliście jeszcze dzisiaj gwiazdy naszych <laughs> materiałów.
Ale mnie?
Tak.
Jezu, ja już mam ten status?
Tak.
O kurczę. Nie, to bo ja myślałem, że ja będę musiał długie lata na to pracować, ale dzięki najsłynniejszej influencerce mam to z głowy, tak?
Już nie, bez ciebie.
I to było just like that.
Teraz jak nie ma bossa, to nie ma show.
Uważaj, kupa.
Siłka z rana. Dziś, patrzcie, to, kto przyszedł dzisiaj do mnie? Siad, ładnie zrób siad. O, brawo! No jaki ty jesteś słodki.
Czas drugiej fazy 26:47.
Powiem wam, że pogódka jest tak piękna. W ogóle patrzcie, tu jest parkour i tu cały czas chodzę nagrywać Karmelę, <laughs> jak jeździ i właśnie zaraz będzie jechać, a tu nie widzę nic. Tu jest nasze stoisko.
Kawa się zamknęła, ale ja pamiętam, ja jestem wciąż pani winien złotówkę.
A my jesteśmy... Potem pani ci puści ten film za pół roku i powie, halo, proszę pana.
Uuu, odsetki wzrosły. Ale mnie spotkała okropna przygoda w ogóle jadąc tutaj dzisiaj.
Jezu, właśnie, proszę państwa, ja zastanawiałam się, czy w ogóle wam to można opowiedzieć, bo
Zostałem rozjechany przez traktor. Z dwoma przyczepami.
Przepraszam, to nie jest śmieszne.
To nie śmieszne, bo on w ogóle mnie nabił na te widły.
Ja wiem. Tak. Pan Boss prawie uszedł z życiem.
No prawie już nie uszedłem z życiem, ale ledwo. A w ogóle ten ciągnik przez chwilę był na dwóch nogach, kołach.
Ledwo uszedł z życiem.
I ja byłem pewien, że on się wywróci, ale jakoś tak było.
I ja sobie nie umiem tego wyobrazić.
Bum, i z powrotem.
Słuchajcie, no musimy uwierzyć panu bossowi na słowa, bo niestety jechał sam.
Mhm.
I nie wiemy, czy koloryzuje, czy nie.
Nie koloryzuję właśnie, było bardzo niebezpiecznie, niemiło. I się teraz tym martwię, bo mam troszkę uszkodzone auto.
Troszkę, czyli bardzo. No, jak pan boss nie będzie widział, to ja wam pokażę, ale sama jeszcze nie widziałam i to będzie moja <laughs> reakcja na zarysowane auto. Przepraszam, to nie jest śmieszne.
Karmeli reakcja była taka.
Panie bossie, ja idę pokazać tym widzom to auto. Idę. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. O, i tu jest ta szyba. O, szybka. Kurde, druga szybka. I to nam... I tutaj tak. Misja. Trzeba napisać panu bossowi, że będzie dobrze. Będzie dobrze, panie bossie. On się na mnie denerwuje, bo ja zawsze mu tak mówię, że serio będzie dobrze, a on mi już nie wierzy. I w sumie chyba słusznie. Jak już znalazłam super miejsce do ogólnie nagrywania, to powiem wam, co będziemy teraz robić. Generalnie Ania nam przygotowała pytania i ja będę odpowiadać jakby za siebie i za pana bossa, no i pan boss będzie odpowiadał jakby za siebie i za mnie. My nie znamy jeszcze tych pytań, zaraz dopiero je zobaczymy, także może być ciekawie. Ja wziąłam sobie ten błyszczyk bez drobinek, ale jakoś to chyba przeżyjemy, co nie? To nie leci. Aha, ładuje się, dobra, spokojnie. Będzie stać bardziej z tej strony.
Można też się odwrócić zawsze.
Tutaj masz pierwsze pytanie.
Jezu, to jest strasznie małe.
I wiesz co? I musisz powiedzieć moje i swoje, bo obojętnie, bo potem ja tu przyjdę i muszę powiedzieć twoje i moje, moje czy zgadłeś i twoje czy ja zgadnę.
Najpierw twoje, później moje. Dobra, pytanie pierwsze, ulubiony serial. I powiem Wam, że my bardzo dużo czasu spędzamy w trasie, więc dużo to się przewija tego tematu. Tylko że Nikola dużo więcej ogląda niż ja. Ja bym obstawił u niej chyba Wojownika, bo ostatnio mi o tym opowiadała. Ja natomiast wbrew pozorom chyba ze względu na klimat postawiłbym na Stranger Things.
Pierwsze pytanie. Jezu, jest tu traktor. Ulubiony serial. Mój ulubiony serial to jest chyba Gra o Tron, a pana bossa ulubiony serial To chyba Stranger Things, ale wiem, że też lubi Grę o Tron. I tak, i jeszcze w top 3 u niego będzie 1670. Drugie, o Jezu. Rodzaj muzyki, którego najbardziej lubię słuchać. Jesus, serio, my słuchamy strasznie różnej muzyki ogólnie. Ale ja chyba najbardziej lubię słuchać... Ja lubię słuchać tak, jakiegoś fajnego popu i lubię słuchać polskiego rapu, takiego jak Żabson, takiego jak... O, takiego jak Oki, takiego jak Taco Hemingway. To są moje klimaty. A pan Boss lubi stare piosenki słuchać, pan Boss czasami lubi disco polo i pan Boss też lubi pop.
Pytanie numer 2. Rodzaj muzyki, którego najbardziej lubię słuchać. O, to u nas tak naprawdę, jeżeli o mnie chodzi, to tutaj oczywiście przerabiamy muzykę pop i raczej to, co jest teraz na fali. Natomiast u Nikoli to powiem Wam szczerze, nie mam zielonego pojęcia, ale ona raczej też jest popowa. Jeżeli chodzi o najlepiej wspominam wyjazd na zawody. Mi się najbardziej ostatnio podobał wyjazd do Cavaliady Kraków. Tam się dużo bardzo działo, szczerze mówiąc, bardzo dużo odwiedzin i to było fajne, dużo poznanych ludzi. Natomiast mi się wydaje, że Nikola najbardziej wspomina swój pierwszy wyjazd, czyli wyjazd do Świnoujścia na Cavaliadę, gdzie została rzucona na głęboką wodę i kiedyś Wam opowiem, co tam się działo, bo miała dużo problemów, ale to jest chyba temat na inną historię.
Dobra, trzecie. Jezu, najlepiej wspominam wyjazd na zawody w do. O Boże, ostatnio Biskupiec. Myślę, że to były zajebiste zawody, jakby serio. Atmosfera była po prostu super i tam się zajebiście bawiliśmy. Ale oczywiście pojechaliśmy tam do pracy, wiadomo. I kurczę, ostatnia Cavaliada Kraków też była spoko, ale Poznań jest zawsze taki, że mamy jeszcze dużo siły, wiecie, na tych wyjazdach. Ale ten Biskupiec i no i jednak ten Poznań. Ulubiony wyjazd pana Bossa, to też <laughs> myślę, że to będzie Biskupiec. I nasz wspólny jeszcze, i też na pewno jakaś Cavaliada. Myślę, że on powie, że Kraków. Czwarte, najbardziej lubię jeść. Kurczę, w temacie jedzenia to jest naprawdę ciężki temat, jeśli o nas chodzi, bo my po prostu lubimy jeść. I jeśli chodzi o takie wytrawne rzeczy, ja lubię jakieś makarony, a to, co lubimy jeść, jeju. Tak, lubimy bardzo pizzę pepperoni z Pizza Hut na cieście Pan. Lubimy makaroniki, obydwoje lubimy bardzo carbonarę, a pana Bossa ulubionym jedzeniem chyba będzie ta carbonara, wiecie? Tak, to będzie carbonara.
I pytanie numer 4. Najbardziej lubię jeść. O, jest dużo takich rzeczy. Ja jestem generalnie mięsny, więc no tutaj różnego rodzaju mięska, ale wiem, co na pewno odpowiedziała Nikola, że pewnie uwielbiam jeść kebaby i to jest prawda, bo zawsze na kawaliadach w środku nocy, gdzieś z Piterkiem, zawsze tak jak łapie nas głód, to zamawiamy kebaba, więc dobra, pójdziemy w tego kebaba. Natomiast z Nikolą powiem Wam, że to jest straszny problem, bo nie umiem wskazać jednej, jedynej rzeczy, którą ona lubi, bo ona generalnie pochłania wszystko i w każdej ilości. Co by się nie zaproponowali, ona ma ochotę, ona zawsze chce jeść, ona zawsze jest głodna, więc tutaj jeżeli chodzi o ulubione jedzenie, to jest po prostu jedzenie. Dziękuję.
Muszę coś jeszcze dodać, bo mi się teraz przypomniało.
<laughs> Ja idę na stoisko.
Już nie... Dobra, już nie patrzę, ale wiecie, co mi się przypomniało? Jednak moje i pana bossa chyba ulubione jedzenie, takie wspólne w trasie, to jest chicken box z McDonalda. Dobra, zobaczcie, moi drodzy, co my będziemy tutaj wyczyniać.
Ej,
Siema!
siema.
Lecę do konia.
Jest.
Hello, moi drodzy, mamy sobotę. Ma co was...
No już nagrywam, przepraszam.
<laughs>
<laughs> Nie powiedziałem, że to już.
No to tak z zaskoczenia.
No to mnie zawsze zaskakujesz.
Nie ma co was oszukiwać tutaj. Morale dzisiaj są niestety słabe.
Ale wczoraj wygrałem w bilard wieczorem.
I to o kasę.
O gruby hajs się założyłem, w sensie zostałem zmuszony w zasadzie, <laughs> przez bardzo znaną personę w jeździectwie i zasłużoną. Nie będę wymieniał nazwisk, ale
W sumie, widzowie już wiedzą, bo widzieli, kto jadł wcześniej kapuśniak przed nami. To już było w tym filmie.
ja to przemilczę, żeby nie było.
Możecie się domyślić, tak.
Pokonałem go.
A ja dostałam lekcję bilardową. Zresztą mogliście widzieć tam kilka moich poczynań już w tym filmie.
Od rana, szczerze mówiąc, nic tu się nie dzieje. Naprawdę.
Ale jutro się będziemy pakować i do domu.
Si. Widać, kto tęskni za domem.
<laughs> Wam się mały update.
<laughs>
Dziewczyny wczoraj już pojechały, bo dzisiaj mamy niedzielę, dzień ostatni. Ja poszłam sobie po kawkę mrożoną. Myślałam, że będzie wyglądać trochę inaczej, ale no wypiję ją oczywiście. Może będzie dobra, zobaczymy, bo to są na górze lody. I widziałam, że jest taka nowość w ogóle w McDonaldzie teraz, więc jest plan, żeby też tego spróbować, jak będziemy dzisiaj wracać. Trasa nie jest długa, bo około 3 godzin, ale no nic tu się już dzisiaj niestety nie dzieje, więc średnio mam co wam pokazywać. Myślę, że i tak w tym filmie jest dosyć sporo <laughs> fajnego kontentu. Jak nie tęcza... O nie, teraz nic nie widać. O! Jak nie tęcza, to spotyka nas balon na drodze powrotnej. Nie Basia, bo my zaraz będziemy w chacie i skończyliśmy ten wyjazd.
Oczywiście.
Tak po prostu.
W zasadzie nie ma co podsumowywać.
Nie.
Bo sportowo bardzo fajnie, bardzo udanie.
Tak, tak.
Handlowo, a przemilczmy temat.
Różnie.
<laughs>
I widzimy się niedługo.